dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Kilka godzin wcześniej w kwaterze Wilczy Szaniec doszło do eksplozji. Niemieccy oficerowie niemal zdołali zabić Adolfa Hitlera w jego własnej twierdzy. Dlaczego zamach się nie udał? Gruby blat dębowego stołu uratował dyktatorowi życie. To był ułamek sekundy i centymetry, które zmieniły bieg wojny. Mimo ogłuszenia i ran, Hitler kontynuuje swój plan dnia. Spotyka się z Benito Mussolinim na peronie kolejowym. Chce pokazać światu swoją rzekomą niezniszczalność. Na archiwalnych zdjęciach widać, Hitler podaje lewą rękę, bo prawa jest niesprawna. Mundur jest poszarpany, ale twarz pozostaje kamienna. W tym samym czasie dyktator wydaje tajny rozkaz. Rozpoczyna się najbardziej brutalna obława w historii trzeciej Rzeszy. Machina terroru rusza pełną parą. Gestapo aresztuje tysiące osób. Pętla zaciska się wokół każdego, kto choćby wiedział o spisku. Wśród ściganych znajduje się odznaczony generał. Człowiek, który dowodził setkami tysięcy żołnierzy w największych operacjach Wehrmachtu. To Erich Hoepner, jeden z najzdolniejszych dowódców wojsk pancernych. To nie był zwykły wyrok śmierci. To była zemsta za lata niesubordynacji. Hoepner wielokrotnie wybierał życie swoich żołnierzy zamiast ślepego posłuszeństwa. Przeciwstawiał się nierealnym rozkazom natarcia, gdy mróz pod Moskwą zabijał jego ludzi. W kadrze widać teraz salę sądową. Hoepner stoi przed Trybunałem Ludowym. Nie ma na sobie munduru, odebrano mu odznaczenia. Ma na sobie cywilne, za duże ubranie bez paska. To celowy zabieg, by go upokorzyć przed kamerami, ale to był dopiero początek. Hitler nie chciał tylko śmierci generała, chciał jego całkowitego zniszczenia. Hoepner usłyszał wyrok, który zapadł jeszcze przed rozpoczęciem rozprawy. Został powieszony na strunie fortepianowej. Tak skończyła się kariera jednego z najważniejszych strategów Hitlera. Mechanizm zbrodni został domknięty. czternastego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. Frankfurt nad Odrą. To tutaj na świat przychodzi Erich Hoepner. Miasto leży na granicy niemiecko-polskiej, ale rodzina szybko szuka lepszego życia. Cztery lata później Hoepnerowie są już w Berlinie. Młody Erich trafia do gimnazjum cesarzowej Augusty. To nie jest zwykła szkoła. To elitarna placówka dla dzieci najlepiej wykształconych warstw niemieckiego społeczeństwa. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Hoepner bierze ślub. Jego żoną zostaje Irma Gebauer, córka wpływowego fabrykanta. Para doczeka się dwójki dzieci. Wtedy nikt nie przypuszcza, że w przyszłości zapłacą one najwyższą cenę za wybory swojego ojca. Dlaczego Hoepner wybrał armię? Odpowiedź była prosta. Wojsko dawało status i realny wpływ na losy kraju. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku Erich wstępuje do Pruskiej Akademii Wojennej w Berlinie. To najbardziej prestiżowa uczelnia wojskowa w całym Cesarstwie Niemieckim. Przepustka do najwyższych kręgów dowodzenia. dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czternastego roku.
Wybucha pierwsza wojna światowa. Hoepner trafia na front zachodni jako dowódca kompanii. Błyskawicznie udowadnia swoją wartość na polu bitwy. Awanse przychodzą szybko. Zostaje rotmistrzem kawalerii. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku działa milkną. Na piersi Hoepnera wiszą żelazne krzyże pierwszej i drugiej klasy. To symbole wyjątkowej służby w najkrwawszym konflikcie, jaki do tej pory widział świat. Niemcy przegrywają. Rodzi się Republika Weimarska, ale kariera Ericha nie staje w miejscu. Zostaje w Reichswehrze. To mocno okrojona armia, ograniczona traktatem wersalskim do zaledwie stu tysięcy żołnierzy. Dla oficerów takich jak on oznacza to jedno. Mniejsza liczebność armii, ale ogromne szanse na awans dla tych, którzy przetrwali selekcję. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Adolf Hitler i partia nazistowska przejmują pełnię władzy. Niemieckie wojsko zaczyna gwałtowną transformację. Na archiwalnych zdjęciach widać, szeregi żołnierzy maszerują w nowym rytmie. To był dopiero początek. Dalej było tylko gorzej. Tak zaczynała się droga, która doprowadzi Hoepnera na szczyt, a potem prosto na szubienicę. tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok. Erich Hoepner odbiera awans na generała majora. To szybka kariera. Dwa lata później dowodzi już pierwszą dywizją lekką. To nowoczesna jednostka pancerna. Wkrótce takie formacje staną się fundamentem niemieckiej machiny wojennej i sterroryzują całą Europę. Początek tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku przyniósł wstrząs w strukturach armii. Minister wojny Werner von Blomberg został zmuszony do odejścia. Powód był obyczajowy. Ożenił się z byłą prostytutką, co całkowicie zniszczyło jego wiarygodność w oczach konserwatywnej kadry. Kilka dni później nadszedł kolejny cios. Naczelny dowódca wojsk lądowych Werner von Fritsch podał się do dymisji. Reżim nazistowski sfabrykował przeciwko niemu oskarżenia o homoseksualizm. Czy to był przypadek? Nie. To była precyzyjna operacja przejęcia władzy. Adolf Hitler wykorzystał chaos. Doświadczonych dowódców zastąpił ludźmi, których lojalność była ważniejsza niż talent strategiczny. Dyktator przejął bezpośrednią kontrolę nad siłami zbrojnymi. Ostatnie bezpieczniki w państwie przestały istnieć. Hoepner obserwował to z bliska. Widział, jak polityczne poddaństwo wypiera fachowość. Kiedy wybuchł kryzys sudecki, sytuacja stała się krytyczna. Groźba wojny z Czechosłowacją była realna. Hoepner nie zamierzał stać z boku. Dołączył do spisku Hansa Ostera, na pierwszy rzut oka grupa oficerów, ale w rzeczywistości tajna komórka oporu. Plan był prosty. Jeśli Hitler zaatakuje Czechosłowację w sprawie kraju sudeckiego, wojsko przejmie władzę. Spiskowcy pod wodzą generała majora Hansa Ostera byli przekonani o jednym. Hitler prowadzi Niemcy do wojny, której kraj nie ma szans wygrać. Zaplecze techniczne i gospodarcze było za słabe na globalny konflikt. Rola Hoepnera była kluczowa. To on miał wykonać najtrudniejsze zadanie. Miał poprowadzić pierwszą dywizję lekką prosto na Berlin. Cel był jasny – przejąć najważniejsze punkty w stolicy i spacyfikować oddziały S S. Wszystko zależało od jednej decyzji dyktatora o ataku, ale historia potoczyła się inaczej.
Brytyjski premier Neville Chamberlain i francuski premier Edouard Daladier wybrali drogę ustępstw. Podpisali Układ Monachijski. Pokój został kupiony za cenę czechosłowackich terytoriów. Wydarzenia przyspieszyły, ale spisek upadł. Bez pretekstu do buntu armia pozostała w koszarach. Szansa na powstrzymanie Hitlera przed wybuchem wojny światowej zniknęła. Tak zamknęła się droga do przewrotu. trzydziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. To tego dnia podpisano Układ Monachijski. Mocarstwa oddały Hitlerowi Sudety bez jednego wystrzału. Spiskowcy planujący obalenie dyktatora stracili jedyny twardy argument do działania. Dlaczego nikt nie powstrzymał tej agresji? Europa wierzyła w pokój, ale rzeczywistość była inna. Armia Hitlera dostała zielone światło. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Erich Hoepner wkroczył do Czech na czele swoich jednostek pancernych. Miesiąc później odebrał nominację na generała kawalerii. Wydarzenia nabrały tempa. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy zaatakowały Polskę. Wybuchła druga wojna światowa. Przed atakiem Hoepner wydał jasne instrukcje. Powiedział żołnierzom, że ich misja wymaga bezlitosnej eksterminacji wroga. Nie było miejsca na kompromisy. szesnasty Korpus Armijny pod jego dowództwem parł naprzód. W ciągu jednego tygodnia pokonali dwieście trzydzieści kilometrów. Jako część dziesiątej Armii dotarli pod samą Warszawę. W kadrze widać płonące miasta i kolumny czołgów. W październiku Hoepner odebrał Krzyż Rycerski Krzyża Żelaznego. To była nagroda za morderczą skuteczność na froncie. dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ruszyła inwazja na zachód. Cel: Francja, Belgia, Luksemburg i Holandia. Wszystkie te państwa upadły w ciągu sześciu tygodni. Korpus Hoepnera stanowił szpicę ataku na Ligę, Dunkierkę i Dijon. W maju doszło do kluczowego połączenia jednostek. Do szesnastego Korpusu przydzielono dywizję S S Totenkopf. Na archiwalnych zdjęciach widać ich mundury z charakterystyczną czaszką. To elitarna formacja Waffen S S, która szybko zyskała sławę dzięki brutalności i zbrodniom wojennym. Napięcie narastało od pierwszych dni. Podczas bitwy o Dunkierkę do sztabu Hoepnera zaczęły spływać raporty. Świadkowie mówili o znęcaniu się esesmanów nad jeńcami. dwudziestego czwartego maja generał zareagował. Wydał bezpośredni rozkaz. Każdy żołnierz przyłapany na maltretowaniu więźniów trafi przed sąd polowy. Ale to nie powstrzymało fali przemocy. Trzy dni później żołnierze Totenkopf dopuścili się masakry w Le Paradis. Rozstrzelali blisko stu brytyjskich jeńców, którzy wcześniej złożyli broń. Słychać serię z karabinu maszynowego. Na ziemię upadają ostatni świadkowie. Tak zaczynała się krwawa karta historii tej jednostki. dziewięćdziesiąt siedem ofiar.
Tyle ciał znaleźli żołnierze po masakrze w Le Paradis. Kiedy generał Erich Hoepner dowiedział się o egzekucji brytyjskich jeńców, zareagował natychmiast. Zażądał pełnego śledztwa. Postawił twardy warunek. Jeśli zarzuty się potwierdzą, dowódca dywizji S S Theodor Eicke musi zostać odwołany ze stanowiska. Czy prawo wojenne zadziałało? Nie. Eicke ruszył prosto do swojego protektora Heinricha Himmlera, przedstawił własną wersję zdarzeń. Twierdził, że Brytyjczycy używali nielegalnej amunicji typu Dum Dum, która powoduje potworne rany. To wystarczyło. Mimo twardych dowodów winy, Eicke i jego ludzie nie ponieśli żadnych konsekwencji. Sprawa została wyciszona i głęboko zakopana w archiwach. Hoepner nigdy nie wstąpił do partii nazistowskiej. Do końca życia gardził Eickem. Nazywał go rzeźnikiem, który za nic ma ludzkie życie. Widział w nim amatora, który szafuje krwią swoich żołnierzy. Ta nienawiść do Waffen S S stała się jego znakiem rozpoznawczym. Wydarzenia przyspieszyły. Po upadku Francji w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Hoepner otrzymał awans na generała pułkownika. Niemieckie dowództwo naczelne nie traciło czasu, ruszyły prace nad planem Barbarossa. To był kryptonim inwazji na Związek Radziecki. Hoepner otrzymał kluczowe zadanie. Objął dowództwo nad czwartą grupą pancerną. Jego cel był jasny. Uderzyć na Leningrad. Działał w ramach Grupy Armii Północ pod rozkazami feldmarszałka Wilhelma von Leeba. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Hoepner wydał rozkaz, który nie pozostawiał złudzeń. Dokument był przerażający. Generał ogłosił, że wojna z Rosją to walka o przetrwanie narodu niemieckiego. Nazwał to odwiecznym starciem ludów germańskich ze Słowianami. Pisał o obronie europejskiej kultury przed azjatyckim potopem z Moskwy i odpieraniu żydowskiego bolszewizmu. Cel był jeden – całkowite zniszczenie dzisiejszej Rosji. Hoepner nakazał walkę z bezprecedensową surowością. Każda akcja bojowa miała być prowadzona z żelazną wolą bezlitosnej, totalnej eksterminacji wroga. Nie było miejsca na błąd. Operacja Barbarossa ruszyła w niedzielę, dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Trzy miliony niemieckich żołnierzy przekroczyło granicę. Wspierały ich oddziały z Finlandii, Rumunii, Węgier, Włoch, Słowacji i Chorwacji. Na mapach sztabowych widać, front przesuwa się błyskawicznie. W ciągu zaledwie kilku tygodni niemieckie dywizje zajęły terytoria Łotwy, Litwy i dawnej Polski. Machina wojenna pracowała na pełnych obrotach, ale to był dopiero początek. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Czwarta grupa pancerna dowodzona przez Ericha Hoepnera uderza na kraje bałtyckie. Cel jest prosty i jasny – Leningrad. Dlaczego tempo natarcia było tak zabójcze? Niemcy wiedzieli, że każdy dzień zwłoki to czas dla Stalina, ale rzeki nie chciały współpracować. Na drodze stanęła Dźwina. To była naturalna zapora w północnej Łotwie. Hoepner nie czekał na wsparcie piechoty. Czołgi ruszyły naprzód, zabezpieczając kluczowe mosty, zanim Rosjanie zdążyli je wysadzić. Droga na północ stanęła otworem.
W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zapadły decyzje polityczne. Hoepner wydał rozkaz. Lojalni mieszkańcy mają być traktowani sprawiedliwie. Ale dokument zawierał mroczny dopisek. Każdy akt sabotażu miał być z automatu przypisywany komunistom oraz Żydom. To był wyrok wydany bez sądu. W kadrze widać kolumny jeńców idące na zachód. Ale nie wszyscy dostali taką szansę. Czwarta grupa pancerna realizowała rozkaz o komisarzach. To jawne pogwałcenie prawa międzynarodowego. Każdy schwytany oficer polityczny Armii Czerwonej musiał zginąć na miejscu. Mechanizm eksterminacji ruszył pełną parą. Liczby nie kłamią. Od drugiego do ósmego lipca ludzie Hoepnera rozstrzelali sto jeden komisarzy. Do dziewiętnastego lipca raporty mówiły już o stu siedemdziesięciu dwóch egzekucjach. Krew wsiąkała w bałtycką ziemię. Pod koniec lipca Niemcy stanęli na południe i wschód od estońskiej Narwy. Pozycja była idealna do ataku na Leningrad, ale w rzeczywistości siły były zbyt małe. Czwarta grupa pancerna utknęła. Brakowało ludzi i sprzętu do ostatecznego uderzenia, ale to był dopiero początek zmiany strategii. dwudziestego dziewiątego sierpnia feldmarszałek von Leeb podjął decyzję o blokadzie. Niemcy liczyli, że Sowieci sami opuszczą miasto z głodu. Leningrad miał zostać odcięty od świata i powoli umierać. Wydarzenia przyspieszyły we wrześniu. Hoepner otrzymał nowy rozkaz. Jego czwarta grupa pancerna została przeniesiona do grupy Armii Środek. Kierunek – Moskwa. Zaczęły się przygotowania do operacji Tajfun. To miał być cios w samo serce Związku Radzieckiego. Na mapach sztabowych strzałki przecinały centralną Rosję. Na początku października sukces wydawał się bliski. Czwarta grupa pancerna zamknęła kocioł pod Wiaźmą. Sowieckie linie zaopatrzeniowe przestały istnieć, łączność padła. Moskwa została pozbawiona osłony, a droga do stolicy była praktycznie pusta. Nie było miejsca na błąd. Ale mimo wielkiego zwycięstwa taktycznego, feldmarszałek von Kluge miał inne plany. Sytuacja na froncie zaczęła gęstnieć.